A tak właśnie wygląda warsztatowy nieład po ostatnim odzysku. Nic nie posprzątane. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku w Bałaganie Osadnika tym razem. I trochę niestandardowo, bo we wtorek. Co prawda nie chcę YouTube'a za mocno spamować swoją radosną twórczością, ale stwierdziłem, że chociaż przez jakiś czas tą częstotliwość nadawania trochę muszę zwiększyć. A to wszystko dlatego, że jest sporo paczek do otwarcia, a nie chciałbym wpaść znowu w kolejne zaległości paczkowe. Dlatego dajcie mi chwilę, ja sobie tutaj to wszystko ogarnę, poprzekładam, wyczyszczę stół i biorę z którąś paczek. Zobaczymy, co wpadnie tym razem do odzysku. Dobra, posprzątałem, stół przygotowany, a na stole, jak widzicie, kolejne złomowe zakupy. Poniedziałkowe złomowe zakupy, za które zapłaciłem trzy dychy, ale nimi zajmę się w następnym odcinku. Wypatrujcie go w czwartek. Jest tutaj sporo ciekawych tematów do odzysku. No będziecie zdziwio- zdziwieni z co niektórych, dlatego zapraszam. I jeszcze wam tylko pokażę, że już mam przygotowane do odpalenia kolejne styki z paczki od Grzegorza. Te jeszcze czekają. Te odpalę sobie jutro na spokojnie. Będzie sreberka, naprawdę będzie sporo sreberka z paczki od Grzegorza. No dobra, a co dzisiaj? Dzisiaj miała być paczka i będzie paczka. I dzisiaj paczka od Artura, który przysłał mi trzy paczki. Artur z kanału Naprawy po pracy. Trzy paczki od Elektronika, więc co może być w środku? No zobaczymy. Dlatego biorę nóż, szybkie cięcie od góry i zobaczymy, co tutaj Artur przysłał. Jak pisał do mnie odnośnie właśnie paczki, no to ja zapytałem, dlaczego sam nie sprzeda tego wszystkiego. No stwierdził, że brak czasu, praca na etacie, praca w domu, plus praca po pracy. Dlatego przysłał to mi, a ja bardzo chętnie ją przyjąłem. Dlatego zaraz zobaczę, co w środku jest. I wiecie co? I od razu postaram się to wszystko z tej paczki odzyskać, żeby zobaczyć, jaki jest, jaki jest odzysk z tej paczki. A to jest pierwsza z trzech, tak jak powiedziałem, więc odzysk może być naprawdę o, bogaty. To do folii. A tu otwieramy. Mam nadzieję, że nie stoi do góry nogami, chociaż tak wygląda. Słychać kupę klamotów. No i swoje waży. No dobra, to tnę. Ale kurczę, naprawdę nie wiem, od której strony. Nie chciałbym, żeby mi się to wszystko rozjechało. Dobra, zrobię to tak. Tak będzie najbezpieczniej.
Ło, matuchno. Tak jak powiedziałem, paczka od elektronika. A w paczce od elektronika co może być? Poczekajcie, zakładam rękawiczki, bo o dłonie trzeba dbać. I zaraz to wszystko wyciągam. No już wam powiem, nie dam rady tego wszystkiego odzyskać w tym odcinku. Zrobimy kadr paczkowy. Od razu na żywo. Kamera w górę i w dół. No dobra. Mam nadzieję, że dobrze wszystko widzicie. No i zobaczcie. Zasilacze, ładowarki, zasilacze kolejne, transformatory i to jakie, o, o, lecą śrubki aluminiowe. Zobaczcie, jakie transformatory wielkie. Stojan od silnika z miedziuchą jak nic. Mniejsze transformatory, te zapewne są z takich e, oto zasilaczy ładowarek. Jedziemy dalej. Kolejne małe. Tu małe silniczki. Cewka. Są przewody i kolejne ładowarki. Transformator. Wow, a co to? Jakiś zasilacz, czyżby? Na to wygląda. Jakiś sterowany. No, elektronika w środku. No super. Aluminium. Świetnie. Kolejne aluminium. Obudowa chyba od jakiegoś silnika. Tu potężna płytka z radiatorem. No to będzie kolorowo. Przekaźnik. Ho, ho, ho. Dajcie, uwaga, wysypuję, bo to... Patrzcie na to. I to jest najmniejsza paczka od Artura. Elektronika, transformatory, będzie kupa płytek, są aluminiowe obudowy. Dobra, wstępnie to sobie ogarnę. Trochę złomiku też będzie. No i te silniki. Ja jestem bardzo ciekawy, co te, taki silnik w sobie kryje. Odkręcę, nie odkręcę. A tym odkręcę? Odkręcę. Albo i nie odkręcę. No nie odkręcę. Śrubka się już objechała. No to weźmy inny. Może ten. Jedna poszła. Druga poszła. Dobra. Więc zobaczmy, co w tym silniczku jest. Tutaj jest mnóstwo kółek zębatych, a kółka zębate odkładam, to wiecie. A tutaj mamy trochę aluminium. Poczekajcie, jeszcze dwie śrubeczki.
Będzie łatwiej. No patrzcie, jakie wredne, nie chcą się odkręcać. No nie da rady. No jestem ciekawy, czy tutaj jest troszkę miedzi. Spróbuję to zrobić manualnie. No, pomału się odkręca. Może teraz się uda wkrętarką. Nie uda się. I widzicie, tak to jest. Człowiek chce szybko pokazać, to zawsze coś się nie uda. Ale już. O. Czyli tak odzyskuję aluminium, a tu zapewne jest jakieś uzwojenie. Czekajcie, puknę sobie młotkiem. Takie malutkie, ale też do odzysku. No to zobaczcie, ile tego wszystkiego jest. Najmniejsza paczka od Artura. Jest sporo dobroci i naprawdę będzie kolorowo. No samych tych transformatorów. Tu stojan, tu kolejny transformator. Tu też zapewne jakiś transformator w środku będzie. No mnóstwo płytek, no i aluminium. No i miedziucha oczywiście też będzie z tych wszystkich silniczków. Fajnie, super. E, no i myślałem, że uda się to w tym odcinku wszystko odzyskać, ale się nie uda. Tu czyste, gotowe aluminium. To chyba jakieś zasilacze, yy, nie, wzmacniacze, tak mi się wydaje. Albo zasilacze. Nie znam się na tym dokładnie, ale troszkę. Czy przetwornice może? Nie mam pojęcia. No i w każdym razie nieważne, skoro elektronik to przysłał, znakiem tego do użytku to się nie nadaje. Będzie fajny odzysk, naprawdę świetny odzysk. A tych paczek od niego mam jeszcze dwie. Będzie fajnie. No ten kolos waży naprawdę, naprawdę sporo. I przy okazji, jak już tu jesteście, no to muszę wam powiedzieć, że chciałbym w sobotę piętnastego marca zrobić live'a. Live'a z warsztatu na nowym sprzęcie, może nowym, starym, w nowy sposób, tak to nazwę. No i mam nadzieję, że będziecie na live'ie. Pogadamy, bo pojawiło się sporo pytań, no ale to chciałbym tak na żywo na live'ie odpowiedzieć, także zapraszam Was serdecznie. Teraz ja sobie to wszystko posegreguję. Transformatory oddzielnie, zasilacze, silniczki i te elektroniczne rzeczy. No i zobaczymy, <laughs> ile z tego uda się odzyskać. Zbudowałem odzyskowe miasto. <laughs> A tak całkiem serio. Zobaczcie, praktycznie tylko to mi zostało do odzysku z paczki od Artura. Zejdzie mi się z tym chwilę i <laughs> dlatego pozwólcie, że zajmę się tym później, poza kamerą, ale to wszystko podsumuję z tej paczki i na pewno wam powiem, ile wyszło.
Bo tutaj jest sporo aluminium miksa, aluminium odlewu, no troszeczkę miedziuchy, ale większość będzie właśnie z tych transformatorów. Jeśli chodzi o te silniczki, no to jest tutaj aluminium odlew w tych korpusach, no a w środku są takie małe właśnie wirniczki. I ja wam powiem, że nigdy nie odzyskuję z tych drobiazgów miedzi, nigdy nie zabieram tego ze złomowiska, rzadko mi się to trafia, ale teraz wyjątkowo z każdego <laughs> wyciągnę tą miedziuchę, natnę nożem, po prostu to fajnie wychodzi, bo już sobie jeden rozebrałem, chociaż te są mniej klejone. O, bo w tych one są dość mocno poklejone, no ale zobaczymy, no pobawić się można <laughs> i zobaczymy, jak to wyjdzie na koniec. Troszkę drobnych przewodów, tutaj płytki elektroniczne, to one w całości, no mówię, zostało tylko to, transformatorki to cyk nożem, pójdzie szybko. Z tym też ten do rozkręcenia, no myślę, że w półtorej godziny i to wszystko ogarnę bez problemów, no ale <clears throat> teraz nie mam na to zbyt wiele czasu, dlatego powoli, powoli, spokojnie i w którymś z odcinków podsumowanie tej paczki, pierwszej paczki od Artura e, zrobię. W czwartek, jak powiedziałem, zajmę się tymi złomowymi zakupami, bo tam będzie gruby odzysk, naprawdę gruby, fajny odzysk, plus jedna rzecz do przetestowania. Zobaczymy, e, czy nie dałem ciała zabierając to ze złomowiska. Zobaczymy. E, Ok, moi drodzy, <laughs> taki odcinek paczkowy dzisiaj e, i trochę odzyskowy, jak widzieliście, no ale chcę te paczki wszystkie pokazać, bo naprawdę moja ciekawość, co w tych paczkach jest, jest ogromna, no i na pewno widzowie czekają na otwarcie tych paczek tutaj właśnie na wizji. Ok, moi drodzy, na dzisiaj się z wami żegnam. Jeszcze raz rzut na moje odzyskowe miasto. Fajnie to wygląda. No i na pewno troszeczkę surowca z tego będzie. Ok, trzymajcie się, widzimy się w czwartek przy odzysku grubych zakupów ze złomowiska za całe trzydzieści złotych. Zobaczymy, ile z tego wyjdzie. No a w sobotę, w sobotę chciałbym zrobić live'a, także zapraszam Was już teraz. Dam jeszcze znać w czwartek, czy na pewno, ale myślę, że tak, będę miał wolną chatę, dlatego <laughs> zrobię live'a i będziemy mogli sobie dłużej pogadać. Ok, trzymajcie się, widzimy się w czwartek.